Beata Tomczyk, witam Państwa na spotkaniu autorskim ze Stanisławem Syrewiczem i z Jackiem Pałasińskim z okazji wydania wywiadu rzeki zatytułowanego Co słychać? Zależy, co zagram. Jesteśmy w Kinotece Pałacu Kultury i Nauki. Do dzieła.
Czuję się świetnie. To, że, że ta książka powstała, to był, to był taki moment, w którym y, byłem męczony, że się tak wyrażę, y, przez, i przez Jacka, i przez innych, żeby sformułować jakby wszystko, co się wydarzyło, żeby to założyć, włożyć w jakieś ramy y, to, co dotyczyło mojego życia.
Co u Pana jest tym światłem w czasie tej drogi twórczej od początku?
Wydaje mi się, że przede wszystkim chęć tworzenia i, i to, żeby cały czas być potrzebnym.
To było grzebanie we wspomnieniach jego, czasami moich, czasami wspólnych.
Jest takie pytanie, które Pan tam nie zadał w tej książce, a chciałby jeszcze zadać.
Hmm. Ja myślę, że połowy pytań, które zadałem w tej książce, nie ma, ale głównie dlatego, że nie było na nie odpowiedzi. Bo jednak wyciąganie od pana Stanisława informacji to ciężki kawałek chleba. To
Jak się pracuje z takim mistrzem?
W zasadzie to jest wielki trud i wielki zaszczyt równocześnie, bo miałam przeświadczenie, miałam świadomość, że powstaje dzieło niezwykłe. Nie chcę powiedzieć, że równie niezwykłe jak twórczość pana Syrewicza, natomiast na pewno warte czytania. A ponieważ ja nie znam się na muzyce, ale znam się na książkach, to mogę powiedzieć tak, że tę książkę warto czytać, bo jest wspaniała. W jaki sposób? Otóż, cóż, bohaterem tej książki jest absolutnie niezwykły człowiek. Drugo-, trzecioplanowi bohaterowie są charyzmatyczni, wspaniali, niezwykli. Innych takich nigdzie nie spotkamy. Akcja toczy się w bardzo wielu miejscach, od Azowa przez Zduńską Wolę, Warszawę, Paryż, Londyn, aż do Hollywood. No i cóż, suspens, humor, tragedia, wszystko to, co kochamy w literaturze.
Ja nie wiem, czy pani by chciała, żebym powiedział, jak się pracuje z takim mistrzem. Trudno się pracuje. Trudno, on jest wymagający. Ja też jestem wymagający, więc tam iskrzyło kilka razy tak poważnie. Tyle osób, które przyszło obejrzeć film i spotkać się z autorami książki i kup- zakupić książkę, bo w tej chwili jest gigantyczna kolejka. Więc na pewno jest to bardzo udany wieczór, bo często takie spotkania autorskie są przy pustej sali, a tu nie, nikogo nie trzeba było zapraszać, więc było bardzo miło.
Prywatnie, no fantastyczny człowiek, miły, dobry, dowcipny, Tak? Jaki jest dziadek?
Tak, jest super dziadkiem na pewno.
No, jest wysportowany na dodatek, co?
Tak.
Jeszcze...
Biega szybciej ode mnie.
No, także i ten też go uwielbia. Jaki jest dziadek?
Oryginalny.
Oryginalny.
Bardzo dobrze, że cały czas podążał swoją drogą, którą on sobie jakoś tak stworzył, bo tak naprawdę z tej drogi łatwo jest zboczyć, ponieważ różnego rodzaju pokusy są, różnego rodzaju osoby nam doradzają. Jak zaczynamy osiągać sukces, to mamy wielu doradców, a jednak on, Stanisław Syrewicz, podążał tą drogą i ta odwaga, o czym pani wspomniała.
Mhm. Znaczy odwaga polegała, tak, tak, na, na, na tym, że poszedł nową drogą, która nie była pewna, bo on nie studiował kompozycji, on studiował fortepian. I odważył się zrezygnować z tego i spróbować czegoś innego, czyli w pewnym sensie zaryzykował, ale ja, ja go doskonale rozumiem, znaczy, że, że, że czuł, że to może jest bardziej będzie jego niż, niż to że, rzemieślniczy rozwój rzemieślniczej kariery pianisty. Tak to zrozumiałem.
Ten tandem, który stworzył biografię Staszka Syrewicza, to jest dokładnie to, czego ja bym oczekiwał od takiej biografii. To znaczy, że bardzo się cieszę, że taka książka powstała i bardzo się cieszę też, że e, tym interlokutorem był Jacek Pałasiński, który jest po pierwsze takim człowiekiem na poziomie, który rozumie wszystko to, o czym mówi i pisze, ale też, że ta ich przyjaźń była taką trampoliną do czegoś takiego, że oni mogli sobie szczerze pewne rzeczy powiedzieć. I ta szczerość jest czytelna w każdej sekundzie filmu i przede wszystkim książki. To nie jest kompozytor, który jak ja mu powiem, słuchaj, to mi się nie podoba, zrób tak, śmakowak, to on to zrobi. Nie. Staszek ma opór na taki rodzaj współpracy. Ale gdzieś z, takiego, z takiej dialektyki naszych spojrzeń na to, co robimy, yy, tworzy się jakaś taka symbioza, która mi się wydaje, że służy filmowi.
Stanisław jest autorem muzyki do serialu Rozlewisko, do wszystkich części Rozlewiska, a dla mnie z kawałka humorystycznego człowiekiem, który wykazał się niezwykłym poczuciem humoru, dystansem i kreatywnością w tym, żeby muzycznie okraszać kolejne obierane przeze mnie jabłka i ziemniaki na rozlewisku.
Bardzo lubię ludzi, którzy wyzywają los na pojedynek, a on wyzywa ten los na pojedynek. To nie jest tak, że ta kariera mu spadła z nieba, tylko że on po prostu wykorzystywał każdą okazję, jaka mu wpadła w ręce. Ja bardzo lubię takich ludzi. Ja jestem, uważam, że to jest super ważne w życiu, żeby okazję wykorzystywać. On wykorzystał każdą okazję, jaka mu się nadarzyła. A to, że miał talent i dzięki temu mógł wykorzystać tę okazję, to jest oczywiście prawda.
Ja akurat studiowałam w, w Akademii Warszawskiej, w Szkole Teatralnej Namiotowej aktorstwo, a pan Syrewicz był akurat w tym samym czasie na reżyserii i właściwie tam żeśmy się wtedy poznali. On był bardzo przystojnym mężczyzną, ciemne włosy, wspaniale.
A, ale cały czas myślę, że był bardzo skupiony, wie pan, i zawsze na tej muzyce. Ja myślę, że to jest człowiek, dla którego po prostu praca, muzyka to jest jego życie. Tyle czasu minęło i tyle ten człowiek zrobił. Fajnie.
Fotografowanie artystów i twórców, no szczególnie tak wielkich jak, jak pan Syrewicz, no to jest naprawdę duże wyzwanie i, i, i na pewno była to radość. Fajnie, że mogłem robić te zdjęcia u niego w domu, w jego pięknej willi, że ten portret, który miałem mu tam szansę zrobić, jest trochę jego takim odbiciem i myślę, że, że on tam się czuje bardzo dobrze.
Życzę, żeby miał absolutnie pustą szufladę i żeby w ogóle nie musiał jej otwierać.
Ja myślę, że Staszkowi już nie trzeba, nie, nie trzeba niczego życzyć, bo on to, co tam zyskał w życiu, to już właściwie nie potrzebuje nic więcej. Eee, no, ży-, życzyłbym mu, żeby tak trwał w takim stoickim spokoju, jakim teraz trwa.
Mam nadzieję, że będzie nakręcił muzykę do kolejnych świetnych filmów.
Oscara zawsze można życzyć, no bo Oscara nie ma, prawda?
Ale zawsze w wywiadach odpowiadają mi, że nie jest im potrzebny do niczego Oscar, naprawdę.
Ech.